Flebolog zajmuje się leczeniem układu żylnego. Ja zawsze mówię, że tak jak hydraulik, to w medycynie mamy hydraulików od wysokich i od niskich ciśnień, więc mamy angiologów, którzy zajmują się leczeniem bardziej takim ogólnym, którzy nie są chirurgami, czyli zajmują się leczeniem na przykład pewnych schorzeń tętnic i żył o charakterze wrodzonym, autoimmunologicznym, zajmują się angiologią, czyli całą nauką o żyłach i tętnicach człowieka i niekoniecznie z uwzględnieniem aspektu zabiegowego. Mamy chirurgię naczyniową. Chirurdzy naczyniowi teoretycznie zajmują się i układem żylnym, i układem tętniczym. Tym niemniej ze względu na większe implikacje związane z układem tętniczym, trudniejszym leczeniem układu tętniczego, większym ryzykiem dla pacjentów i szybszą ekspresją chorób, które są związane z układem tętniczym człowieka. Czyli mówimy tutaj na przykład o takich schorzeniach jak tętniaki aorty, jak rozwarstwienia naczyń, jak choroba postępująca miażdżycowa, jak na przykład choroba niedokrwienna serca i powikłania w postaci zawałów mięśnia sercowego. To są wszystko schorzenia tętnicze, którymi zajmuje się głównie chirurg naczyniowy. Chirurgia naczyniowa ma też swoją małą działkę, która się zajmuje leczeniem problemów związanych z układem żylnym. Natomiast w większości ośrodków te problemy związane z leczeniem żył, problemami żylnymi, żylaków były zawsze spychane na dalszy plan, dlatego że zawsze było dużo pacjentów z innymi problemami, często właśnie w układzie tętniczym, które zagrażają ich zdrowiu, życiu bezpośrednio. Układ żylny również może powodować ciężkie powikłania, na przykład zatorowość płucną, zator płucny, choroby, które mogą prowadzić do śmierci. Natomiast zwykle rozwój patologii związanych z układem żylnych jest znacznie wolniejszy i w mniejszym stopniu, przynajmniej na początku choroby, zagraża zdrowiu, życiu pacjenta niż problemy związane właśnie z chorobami układu tętniczego. Tak więc ze względu na to, że w medycynie istnieje tendencja do coraz większej specjalizacji, jak w każdej dziedzinie, wyodrębniła się grupa, która lekarzy, Wyodrębniła się specjalizacja nazywana flebologią, a w zasadzie to nie specjalizacja, tylko specjalność, bo nie ma oficjalnie takiej specjalizacji medycznej w większości krajów, więc jest to specjalność zwana flebologią, która zajmuje się specyficznie schorzeniami i chorobami układu żylnego. Stało się również dlatego tak, że choroby układu żylnego są coraz częstsze i coraz bardziej nasilone w populacjach wysoko rozwiniętych, czyli choroby żył możemy nazwać chorobami cywilizacyjnymi, które dotyczą nas w związku z tym, że zmieniamy swój sposób życia. W związku z tym, że człowiek przestaje się ruszać, zaczyna w większym stopniu pracować umysłowo, siedzieć za biurkiem i ten brak ruchu, siedzący tryb życia powoduje do zwiększenia ilości problemów właśnie z układem żylnym. I lekarze flebolodzy chcą i zajmują się specyficznie schorzeniami przede wszystkim właśnie układu żylnego.